Witam Was serdecznie. Dzisiaj poruszymy sobie bardzo taki temat na czasie, bo mam nieodparte wrażenie, że dzisiaj testosteron, w dzisiejszych czasach testosteron jest brany jak landrynki, jak magnes musujący, jak witamina D trzy, po prostu tak o, od tak sobie ktoś wpada na pomysł, że wydaje mu się, że ma za mało testosteronu, czy po prostu ma słabsze dni, jakoś tak nie ma humoru, libido nie za bardzo. I pierwsze co to nie e, robienie sobie badań i poprawę, poprawa jakości życia, treningu, snu, diety, suplementów i tak dalej, tylko pierwszy pomysł to, bo to kule, koledzy też tak mówią, wszyscy dookoła tak twierdzą, no to dziabnę sobie tam testosteron i będzie ok. I takie nasuwa się pytanie, brać czy nie brać? Pomijam tutaj już sprawę robienia sobie cykli, chociaż powiem Wam szczerze, że często słyszę, że ktoś jest na takim T R T, sam sobie wymyślił, że będzie na T R T, no bo jest po czterdziestej, w ogóle się tak czuje dziwnie, to sobie podbije testosteron na T R T. No ja wtedy pytam takiego delikwenta, na jakiej jest dawce i on przeważnie mi mówi, że jest na pięćset miligramów długiego estru. Od razu wyjaśniam, jeżeli ktoś nie wie, pięćset miligramów długiego estru, czyli dwa razy strzał w tygodniu po dwieście pięćdziesiąt, to jesteś na bombie. To nie jest żaden T R T i T R T mniej, mniej więcej przeważnie jest w granicach od czterdziestu miligramów do stu, stu dwudziestu. To jest taka średnia, taki przedział bym powiedział. Jeżeli twój trener <clears throat> powiedział ci, że masz nisko testosteron i trzeba dziabnąć pięćset miligramów na tydzień, to musisz zmienić trenera. I tyle. I będę bronił tego zawsze. Przede wszystkim zacząłbym od zmiany wszystkiego w życiu, żeby najpierw samemu spróbować, czy ten testosteron jest nisko z powodów genetycznych, chorobowych, czy po prostu z stylu życia, stylu życia, odżywiania i tak dalej. A nie, że mam taki pomysł, ktoś jeszcze mi przytaknął, a często kolega, czasem niestety i trener, powie, że T R T to jest pięćset miligramów. To nie jest T R T, to jest bomba.
E, to jest pierwszy aspekt, jaki chciałem poruszyć dzisiaj. Także e, naprawdę od momentu pomysłu do wdrożenia jest długa droga. Najpierw badania i po badaniach wdrożenie wielu, wielu rzeczy typu dieta, styl życia, sen, mniej stresu, trening i tak dalej. I po pół roku, jak nic się nie zmienia, to znaczy, że jest problem i wtedy trzeba działać, ale nie sam, tylko trzeba iść do androloga e, czy endokrynologa i sprawdzić to. A druga sprawa, no właśnie troszkę się wiążąca z tą pierwszą, że dzisiaj większość ludzi jest na bombie. Żadne T R T, żadne... Ja słyszę, no jestem tylko tak na, na teściu, tak wiesz, prozdrowotnie na teściu, pięćset miligramów. Nie no ludzie, to, to jest bomba, to co to jest prozdrowotnie? Prozdrowotnie to jest dwieście pięćdziesiąt miligramów na tydzień, nawet na dziesięć dni, a nie pięćset na tydzień. To jest bomba i tyle. Szczerze, w szczycie mojej formy, jak ważyłem sto czterdzieści kilo, używałem pięćset miligramów testosteronu długiego i nigdy, nigdy więcej. Raz w życiu chyba coś spróbowałem, ciut więcej i się nie najlepiej czułem, więc e, no, rozumiem, że mam genetykę taką, że odbieram cokolwiek. Ja się zawsze śmieję, że zjem hamburgera i też zrobię formę, ale pięćset miligramów tak czy siak to jest bomba. I teraz brać czy nie brać? Ja Wam powiem, coś Wam doradzę. Jeżeli zapisaliście się na siłownię, chodzicie na tą siłownię, bez względu na wiek, czy masz osiemnaście, czy masz trzydzieści, czy czterdzieści, zanim zrealizujesz ten swój plan, wpadłeś na pomysł, kolega ci doradził, że trzeba wziąć bombę, szybciej zrobić formę, albo po czterdziestce będziesz lepiej czuł, albo masz osiemnaście lat i chcesz być mistrzem świata. Proponuję Wam taki, taką, taki przedział czasowy od pomysłu do wdrożenia. pięć lat. pięć lat od momentu, jak się zapisałeś na siłownię. Potrenuj pięć lat. Jeżeli po pięciu latach nadal będziesz trenował, nadal będziesz się tym jarał, będzie to już Twoja pasja i będziesz chciał się rozwijać i iść do przodu, czego nie polecam, e, oczywiście tych środków, ale to jest Twój wybór i będziesz chciał być zawodowym kulturystą, albo jesteś po czterdziestce i chciałbyś troszkę lepiej wyglądać, lepiej się czuć, masz nisko testosteron i w ogóle, no w ogóle chciałbyś sobie coś tam poprawić formę i to jest Twój pomysł i twój, Twoja decyzja, ale po pięciu latach wiesz, że naprawdę jarasz się tym sportem, to wtedy pierwszy raz możesz o tym pomyśleć. Ale do pięciu lat Powinieneś zadbać o formę w sensie treningu, diety, stylu życia i tak dalej. I pięć lat, pięć lat sobie daj, bo nie wiesz, czy za rok to już nie będzie ta, ta zajawka, po dwóch latach już ci się znudzi. Często znałem ludzi, którzy chcieli sobie testosteron zapodać, a za trzy miesiące już nie ćwiczył. Więc pięć lat to jest taki czas, po którym możesz stwierdzić, tak, jara mnie to. I tyle. Czyli moje zdanie jest takie, że do pięciu lat maksymalną rzeczą, którą możesz sobie dziabnąć, to jest kreatyna albo booster testosteronu, ale nie sterydy, nawet sam testosteron. To sobie zostaw, jak będziesz wiedział, że jesteś tym zajarany i pewny na sto procent, że chcesz to robić do końca życia. Dajcie znać, co o tym myślicie, trzymajcie się, dzięki za subskrypcję. No i co? Jedziemy dalej. A najmocniejszym sterydem mimo wszystko nadal uważam jest cierpliwość.